Cześć, witajcie na kanale Dziennik DR. Powiem Wam, że dzisiaj jest zwariowany dzień. Wczoraj sobie umyśliłem wieczorem i po prostu stwierdziłem, że to zrobię. Jestem na dworcu autobusowym, jest 6 rano i słuchajcie, jadę do Karpacza. Jadę do Karpacza, bo postanowiłem pójść w góry. Teraz albo nigdy. Byłem na Śnieżce 1000 lat temu, nie pamiętam, więc pogoda ma być dzisiaj bajkowa, ma być cudownie błękitne niebo i jest -6, ale stwierdziłem, że pojadę. Więc przyjechałem PKS-em do Karpacza, ponieważ jest troszeczkę wcześniej jeszcze, bo chciałem wyjechać wyciągiem na Śnieżkę, a jest godzina 8, to idę sobie najpierw zobaczyć świątynię Wang i zaraz Wam pokażę film z Wanga. Tym razem udało mi się, bo nie ma zupełnie nikogo. Oczywiście wszystko jest pozamykane, no bo 8 rano, więc miałem okazję chociaż polatać sobie dronem i zrobić piękne ujęcia z tym przepięknym wschodem słońca z nad gór. Nawet widać momentami Śnieżkę, na którą się wybieram. Powiem Wam, że jak się uda jutro w drodze powrotnej zajść do Wang i pokazać Wam w środku, to to zrobię. Natomiast wydaje mi się, że kościół wygląda niesamowicie uroczo właśnie z tej perspektywy, bardziej niż z samego środka i chodzenia dookoła. Nie pamiętam, szczerze mówiąc, świątyni Wang, kościoła Wang ze środka, bo byłem chyba w podstawówce na wycieczce. Natomiast przejdę tutaj dookoła, ponieważ mam prawie godzinę do otwarcia wyciągu i Wam go pokażę.
Tu oczywiście dużo historii, dużo pięknej architektury i samo w ogóle osadzenie ogrodów i świątyni bardzo ciekawe. Ja nie będę tutaj Was zanudzał historycznymi faktami. Ten kościół nie jest taki stary, na jaki wygląda. Ja pierwszy raz to myślałem, że on ma tak z 500 lat i w ogóle nie, absolutnie nie. Ale więcej informacji znajdziecie na stronie Kościół Wang Karpacz i tam możecie sobie poczytać i obejrzeć multimedialne 360-stopniowe ujęcia ze środka i na zewnątrz. Natomiast ja teraz pochodzę dookoła po śniegu chrupiącym przy minus 6 stopniach i Wam pokażę to, co tutaj widzimy. Dobra, idziemy na wyciąg. Mam trasę na wyciąg, wziąłem GPS, a mniej więcej wiem, gdzie idę. Słuchajcie, jest bardzo zimno, bardzo, bardzo zimno. Natomiast ja mam wrażenie, że jestem troszeczkę za ciepło ubrany, bo ubrania mam na minus 50, jest minus 6. No ale wierzę, że wiatr i chłód, i góra, i wysokość, i wszystko spowoduje, że lepiej być ubranym cieplej niż zimniej, bo no jest tak naprawdę prawdziwej zima. Jesteśmy w takim punkcie teraz, gdzie jest anomalia grawitacji, no i już dochodzimy sobie powoli do wyciągu. Natomiast zrobię taki filmik z wyciągu i Wam pokażę w jednym. Jak widzicie, jestem na Ski Arena. Bilet kosztuje w jedną stronę 50 zł, a tam i z powrotem 55. Natomiast dla uwagi Waszej bilet jest ważny 10 dni, więc nawet jeżeli wjedziecie na górę, a nie zjedziecie, bo sobie zejdziecie w dół, to dalej bilet możecie wykorzystać w ciągu 10 dni. Więc ja kupiłem w dwie strony, w razie czego, jakbym jutro zdecydował się zjechać, choć prawdopodobnie nie wykorzystam tego, ale sam fakt, że macie jakby wjazd ponowny za 5 zł, a nie za 50, to wydaje mi się, że jest warte przemyślenia. No i jedziemy. Cały wyciąg mój, ani jednej osoby. Pusto, przyjemnie, tylko lekki powiew wiatru, jest po prostu cudownie.
Powiem Wam, że było niesamowicie uroczo i było tak pięknie i było tak wygodnie i komfortowo, że jestem zachwycony. I wyjeżdżamy z Karpacza na Kopę, no a z Kopy podróżujemy sobie na Śnieżkę. Wyjście to jest koło 1,5 godziny, ale zobaczcie, jak biało, wszystko zasypane, jakie drzewa białe. Po prostu zupełnie inny świat, gdzie jeżeli zobaczymy na kotlinę, to wszystko zielone, zupełnie pozbawione śniegu. Idziemy sobie drogą śląską, najpierw w stronę Domu Śląskiego, schroniska, a później na Śnieżkę. Jest po prostu bajkowo. I tu mijamy Dom Śląski, schronisko. Można sobie tam zabukować nocleg albo coś zjeść. Akceptują tylko gotówkę, więc bądźcie na to gotowi. Pokoje jednoosobowe są za 60 zł, natomiast wieloosobowe w zależności od wielkości pokoju nawet 20, 30, 40 zł od osoby. Samo wyjście na Śnieżkę, która ma 1603 metry nad poziomem morza w lecie, jest bardzo przyjemne, bo widzicie, cała trasa jest brukowana. Idziemy sobie ścieżką brukową na samą górę. No ale jest zima, jest lód, śnieg, jest naprawdę bardzo mroźno, bardzo, bardzo. Zresztą widzicie, nawet całe słupy i łańcuchy są pomrożone. Więc wychodzę sobie, mam duże szczęście, bo jest bardzo wcześnie, jest dopiero po 9 i właściwie minąłem ledwo 2 czy 3 osoby na szlaku, więc cała ścieżka plus ten przepiękny wschód słońca mój. Absolutnie cudownie, absolutnie górsko, zimowo idealny pejzaż. No wyjście troszeczkę mi zeszło, bo jednak i było dużo ciężej niż mi się wydawało i musiałem co ileś tam metrów przystawać, odpoczywać, bo się ssapałem jak nie wiem, ale było absolutnie przepięknie. A ten człowiek, który tam przed chwilą widzieliście, szedł na nartach, to on wychodził, właśnie ten pan tutaj, on wychodził z Karpacza od wyciągu na piechotę. <laughs> Patrzcie, dogonił mnie, pomimo że ja wyjechałem wyciągiem i wychodziłem.
I tak oto zdobywamy królową Karkonoszy, przepiękną Śnieżkę. Powiem Wam, że schronisko Śnieżka nie jest czynne, ma być poddane remontowi gruntowemu, no ale ponoć już od kilku lat jest zamknięte i nic tam się nie dzieje. W środku był kot, więc ktoś tam jeszcze jednak mieszka i tą całą stacją nadawczo, odbiorczo i meteorologiczną pewnie jakoś tam zarządza. Natomiast do samego schroniska wejść nie można. No ale oczywiście ratują nas Czesi. Widzicie tą budę? To jest właśnie taka buda, gdzie można zjeść, napić się, odpocząć i tam za chwilę pójdziemy, to Wam pokażę. Na razie po prostu cieszę się widokami, bo jest po prostu kosmicznie i zobaczcie, jestem sam na Śnieżce. Jeżeli zastanawiacie się, dlaczego nie wyjechałem wyciągiem na samą Śnieżkę, a teraz Wam pokazuję wyciąg, to już szybko tłumaczę. To jest wyciąg po stronie czeskiej, zaczyna się w Pecu, pod Śnieżką i można wyjechać faktycznie na samiutką Śnieżkę, no ale akurat ja nie miałem takiej możliwości, bo startowałem z drugiej strony. A tu jesteśmy w tej czeskiej budzie, <laughs> bodzie, gdzie można kupić jedzenie i picie, gdzie ja sobie kupiłem kartki i oczywiście kofolę, czyli czeską kolę. Widzicie tą chmurę na dole? Taka niby niewinna chmura. Natomiast ta chmura zeszła z dołu i uderzyła w Śnieżkę super mocą jakiegoś takiego ala burzy śnieżnej. Tak, słuchajcie, zaczęło wiać, zrobiło się ciemno. Widzicie te całe czarne chmury? No coś niesamowitego. Właśnie tu idzie grupa dzieci i dorosłych ubranych w adidasy, bez czapek, bez szalików, bez kurtek. Jest bardzo zimno. Teraz jak ta chmura zaczęła powoli uderzać, to naprawdę odczuwalna jest temperatura. Chyba było minus 22 na szczycie.
No i ja oczywiście ubrany odpowiednio, plus raczki na głowie, na nogach, postanowiłem sobie po prostu przeczekać chwilę tą burzę, a jak już troszeczkę przestało i wiać i walić śniegiem, no to też zacząłem schodzić. Te całe chmury właściwie, które teraz widzicie, które zasłoniły całą okolicę, uderzyły z takim impetem na szczyt, <laughs> że po prostu no nigdy czegoś takiego nie widziałem. Zresztą to mój pierwszy raz w górach, ale no było naprawdę nieciekawie. I jak się już tak zaczęło naprawdę nasilać, to stwierdziłem, że też zacznę schodzić, bo większość ludzi zaczęła już schodzić. I powoli, powoli, w bardzo ciężkich, śliskich warunkach, ze strasznym wiatrem i takimi uderzeniami śniegu, bardzo swobodnie udało mi się zejść, bo ubrany odpowiednio plus raki, plus gogle z osłoniętym całym organizmem, szło mi się niezwykle fajnie. A tu widzicie Państwo w adidasach, w leginsach, po ciężkim lodzie sobie wspina się tutaj po śniegu. No myślę, że to dosyć absurdalne, a na pewno ciężkie zadanie. Na dole jeszcze troszeczkę było pochmurno, ale dosłownie parę minut później zrobiło się zupełnie pięknie błękitne niebo, a ja zacząłem kontynuować swój spacer ze Śnieżki, której nie widzicie, bo jest za chmurami, w stronę Samotni, gdzie mam nocleg. Samotnia to schronisko, pięknie położona z tego, co widziałem, no dzisiaj przekonam się na własne oczy. Idę trasą, która się nazywa Biały Jar. To schronisko to nie Samotnia. Pierwsze schronisko w drodze z Białego Jaru do Karpaczu to jest Strzecha Akademicka. Tutaj niestety nie było miejsc noclegowych, choć też jest bardzo fajne schronisko, piękne pokoje, fajny standard, świetne jedzenie, bardzo dużo pozytywnych opinii. Natomiast może następnym razem. No wygląda naprawdę przepięknie. Tak się czujecie, że naprawdę jesteście w górach, śnieg, zima. W ogóle wydaje mi się, że góry zimą wyglądają absurdalnie pięknie. Natomiast tutaj ze Strzechy Akademickiej kieruję się w dół i jakieś 3 km stąd będzie znajdowało się następne schronisko Samotnia.
I tu właśnie wchodzimy do Samotni. Wiem, że jest druga ścieżka po drugiej stronie zupełnie, ale ja postanowiłem iść ulicą, dlatego że jest dosyć ślisko, jest bardzo oblodzony i nie chciałem ryzykować. Natomiast no, jest tutaj tak absolutnie bajkowo, że postanowiłem szybko wejść, zostawić rzeczy w pokoju i pobiec, porobić zdjęcia w koło, bo jest po prostu przepięknie, jeszcze z tym naświetleniem, gdzie szczyty góry są mocno oświetlone i wszystko jest bardzo ośnieżone, to jest po prostu bajkowo. Pokażę Wam, jak to wygląda w Samotni. Jest hall, tutaj mijamy biuro po prawej stronie. Ja idę do pokoju numer 2. Mam pokój pojedynczy, ale są dwa łóżka. Koszt pokoju od poniedziałku do piątku pojedynczego to jest 60 zł, weekend 70. No ja ze względu na własną wygodę wziąłem pokój jednoosobowy. Bardzo czysty, bardzo, bardzo czysty. Prysznice, gorąca woda, po prostu wow. Świetne jedzenie. Przemili ludzie, którzy tam pracują. Po prostu jestem zachwycony Samotnią. No oczywiście pobiegłem porobić sobie filmiki, TikToki, bo teraz jest zachód słońca. Miejsce jest magiczne. Zostawiam Was tymi moimi ostatnimi ujęciami, bo po prostu Samotnia jest tak bajkowa, że będąc w biurze i płacąc za mój nocleg, od razu zabukowałem sobie jeszcze niedzielę. Więc nie mogę się doczekać, żeby już była niedziela i żebym tutaj wrócił, bo to jest po prostu absolutnie cudownie. Słuchajcie, po prostu bajka. Jak widzicie po tytule mojej ostatniej części, to czas wracać do domu. Spało mi się przecudnie, było tak gorąco, tak przyjemnie i po prostu cudownie. Rano jeszcze wziąłem gorący prysznic, zszedłem do schroniska na śniadanie, miałem smażone jajka i kawę i ruszam do domu. Jest dosyć wcześnie, dlatego akurat miałem sam cały dół i mogłem sobie pochodzić, porobić zdjęcia i udaje się bardzo przyjemną, prostą trasą z Samotni do Karpacza. To jest trasa około 1,5 godziny spaceru, ale no słuchajcie, jest po prostu bajkowo. I jeszcze tak udało mi się, że oprócz super skrzypiącego śniegu pod nogami, to nie miałem nawet wiatru, nawet jednego powiewu i pogoda absolutnie fantastyczna. Tutaj doszedłem do polany i później z polany z powrotem spacer do Wank. I tak jak Wam mówiłem na początku, od Wank zaczęliśmy, na Wank skończymy. Tutaj udało mi się wejść do środka, bilet kosztuje 10 zł i w środku jest coś, co wygląda na taką multimedialną prezentację tego, jak ten kościół został przeniesiony i jak został zbudowany. Nie ma w sobie ani jednego gwoździa. Jest opis właśnie chrzcielnicy, którą widzicie po prawej stronie. Więc bardzo ciekawe, bardzo fajne doświadczenie. Kościół przeuroczy, niesamowity zapach w środku. Piękna sztukateria drewniana, no bajka. Podsumowując moje ostatnie 2 dni w górach, to było coś niesamowitego. Zdobyłem Śnieżkę, byłem w górach w zimie, spałem w schronisku, widziałem samotnie, zrobiłem piękne zdjęcia. Po prostu słuchajcie, mogę powiedzieć, że niesamowite doświadczenie życia i to zrobione już w styczniu. Bardzo wszystkim polecam, góry Karkonosze są bajeczne, a to, co Wam pokazałem, to chyba jest dowód na to, co mówię i czym się z Wami dzielę. Pozdrawiam serdecznie.